Dzień dobry wszystkim, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest już 12 kwiecień 2016 rok i jestem na południu Niemiec, blisko Überlingen, to jest tutaj blisko Jeziora Bodeńskiego. Wracam z załadunku, już mnie załadowali, tutaj byłem w takiej firmie Arctic Papier załadować rolki papieru. To są takie rolki, które idą do fabryki na przemiał. I ten, byłem w tym, wczoraj jechałem się rozładować pod samiutką francuską granicą. Rzeka Ren, a po drugiej stronie już Francja była. Byłem rozładować 15 palet takiego granulatu ziemniaczanego miałem w takiej fabryce, co jedzenie dla psów, kotów, kur, pasze produkują. Potem z czterema rolkami jechałem 100 km, 120 km. Drugie miejsce rozładunku Spaichingen. No i teraz wracam już na bazę. Przede mną 650 km trasa. Mogę jeszcze jechać dzisiaj 5 godzin, także pojadę tak gdzieś może z 2,5 godziny, zrobię sobie przerwę, obiad i jeszcze 2,5 i koniec na dzisiaj. Pogoda jest piękna, wiosenka, już widać pięknie drzewa kwitną. <clears throat> Chciałem pozdrowić bardzo serdecznie wszystkie panie. Się nie spodziewałem, że też panie będą oglądały moje filmiki. Bardzo jest mi miło, przyjemnie, że oprócz mojej małżonki i moich córek, które na bieżąco wszystkie moje filmy śledzą, że są też panie. Pozdrawiam serdecznie. W gronie tych obserwujących są panie czynnie już zawodowo jeżdżące też tirami. Są też panie, które są w trakcie kursu i są panie, które jeżdżą tylko osobówkami, mają kategorię B, ale spotkałem taką panią w Częstochowie teraz podczas świąt, gdy byłem, i mi powiedziała, że bardzo dużo jej te filmiki dały, że zrozumiała wreszcie, na czym ta praca polega i jest bardziej wyrozumiała do kierowców tirów. Także serdecznie pozdrawiam. Ta pani miała na imię Zosia z Kochanowic. To już będzie wiedziała kto, a jest wiele innych. Ewa, Monika, Ewy to chyba trzy. Monika, Marzena, Sylwia. Och, już naprawdę głowy brakuje. Jest dużo tych pań. Serdecznie pozdrawiam.
Zadaliście mi bardzo dużo pytań, miałem dużo komentarzy. No, siódma część filmiku, troszeczkę zauważyłem i zdziwiony jestem, że taką trochę zrobiła rewolucję, bo opowiedziałem taką prawdę o sobie, że jestem człowiekiem wierzącym i że po prostu modlę się, modlę się, szczerze się modlę, rozmawiam z Panem Bogiem i słucham, co mi Duch Święty podpowie. No, w tej pracy trzeba sobie radzić i z pomocą Bożą, tylko z pomocą Bożą. Bez Boga, to jak to moja babcia zawsze mówiła, bez Boga ani do proga. I dlatego ja, no, jeden tam pan mi napisał, że 90% Polaków są katolikami. No to wychodzi na to statystycznie, że właściwie wszyscy w Polsce jesteśmy ludźmi wierzącymi. No i tam takie jednak było słowo, czy dwa nawet krytyki odnośnie tego, co ja gadam, takie głupoty. Żyjemy w wolnej Europie, w wolnej Polsce i po prostu wierzyć każdy może. No i jeżeli kogoś obraziłem, to bardzo, bardzo przepraszam. Ja po prostu opowiedziałem swoje doświadczenia, jakie mam, a mam ich całe mnóstwo. Prawie każdego dnia jakieś przeżywam cuda. No, zawód kierowcy jest takim zawodem specyficznym, choć nie tylko, bo jest wiele innych zawodów. Górnicy na kopalni też mają bardzo ciężko, niebezpiecznie, tak samo. I po prostu, gdy pracowałem kiedyś pod ziemią na kopalni 6 lat, to na powierzchni takie było powiedzenie: „Szczęść Boże”, pozdrowienie górnicze, a gdy się zjechało na dół, pod ziemię, to się zaczęły wszystkie wulgaryzmy. I dlatego proszę się nie dziwić, że jest tyle wypadków. Jest dosłowne obrażanie Pana Boga. No, ale po prostu nie chciałbym w tych moich filmikach wdawać się w jakieś tam dyskusje teologiczne, bo to nie jest mój cel, bo naprawdę, no, jest dużo, dużo sytuacji takich, gdzie można się załamać i się wcale nie dziwię, bo jest naprawdę dużo sytuacji takich, gdzie, no, ludzie przykrości różne mają, ale ja wierzę, że Bóg istnieje, każdego dnia się modlę, proszę Go o prowadzenie. No i po prostu opowiedziałem, w jaki sposób znalazłem pracę, bo nie jest łatwo tak z ulicy znaleźć pracę. Choćby firma potrzebowała nie wiem ile kierowców, I będziecie wyszkolonymi, dobrymi kierowcami i prosto z ulicy wejdziecie do pierwszej lepszej firmy. Nie przyjmią was, no nie przyjmią was, niestety. Albo trzeba skorzystać z pośrednika, albo ktoś w tej firmie musi za was poręczyć. I tak to wygląda. No, prosicie mnie, żebym załatwił wam pracę. Z moją szefową rozmawiałem. Moja szefowa powiedziała mi, że nie stać ją jest na szkolenie w ogóle kierowców, a dlatego, że no miała kiedyś kierowcę do przyuczenia i na dzień dobry skasował jej całego tira i poniosła olbrzymie straty. No, miała problem się po prostu wydźwignąć z tego wszystkiego i dlatego, no, ze względu na to, że ona ma małą firmę, to ona chce od razu gotowych, ale też oczywiście, no najlepiej, żebym ja kogoś znał, a ja szczerze mówię, no nie znam, ja mówię, ja tylko tak przez internet poznałem, ale nie wiem, kto jaki ma temperament, kto jaki jest i tak dalej. Druga sprawa to ja jestem jedyny taki, który jestem niewybredny i też niektórzy po głowie pokazują, że jestem nienormalny, że nie mam wszystkich klepek, dlatego że ja tutaj pracuję na stałe bez systemu. Na dzień dzisiejszy mnie to odpowiada. Wszystkie weekendy mam wolne i mnie to wystarczy. Mając wolny weekend, to mogę właściwie do Polski wyskoczyć. No nie jeżdżę za często do Polski, dlatego że nie chce mi się. Jak przyjdzie weekend, to chce człowiek odpocząć i tutaj też mam znajomych, przyjaciół, rodzinę tutaj mam, także zawsze gdzieś sobie ładnie weekend spędzę. A są też takie sytuacje takie, że weekend lubię sobie spędzić w samotności, że nigdzie nie jadę do nikogo, w samotności. No już po prostu wiek robi swoje. Może za stary nie jestem, ale jak człowiek cały tydzień jeździ, no są różne sytuacje na drodze stresogenne. Tak to wygląda. Dlatego no, powiedziałem, w jaki sposób znalazłem pracę. No to był naprawdę dziwny zbieg okoliczności i do dzisiaj się zastanawiam i się czasami szefową pytam, ja mówię, jak to się stało, że ona mnie przyjęła. No po prostu tak, szefowa mnie przyjęła tylko dlatego, że prawie była w sytuacji krytycznej, miała nóż na gardle i potrzebowała na gwałt kierowcę. I ona, no, mówi, no zaryzykowała. No też jest wierząca osoba, razem z mężem, też są wierzącymi. Jak są trudne sytuacje, to wyobraźcie sobie, że razem z szefostwem się modlimy. To do rzadkości takie coś należy. Do rzadkości, ja jeszcze takiej firmy nie spotkałem. Ale no do rzadkości. Jest ciężko, moja szefowa walczy o przetrwanie, moja firma prawdopodobnie długo się nie obstoi, dlatego że właściciel tego auta, którym ja jeżdżę, w ogóle się tym autem nie interesuje. W ogóle. Moja szefowa ma licencję i on po prostu ten właściciel tego auta korzysta z tego. Ale co z tego, jak on niczym się nie interesuje? Wszystkie naprawy, awarie, cokolwiek się stanie, jest na głowie mojej szefowej i ją to nie powinno interesować, bo ona tylko ma licencję i ona zarejestrowała firmę, a wszystkim się miał właściciel zajmować. No i właściciel nawet telefonów nie odbiera. No, auto było rok do, teraz wiosną mija rok, jak było spłacane, ono jest używane i było wzięte w wynajem i było płacone 1700 euro za wynajem tego auta. I to wszystko było na głowie mojej szefowej. Teraz auto jest spłacone, to znowu awarie były poważne i szefowa mi powiedziała, że chciałaby, żeby tak chociaż do sierpnia to auto teraz bezawaryjnie popracowało, żeby chociaż wyjść na zero, żeby spłacić wszystkich tych serwisantów, to znaczy się serwis DAF-a i części, które były pobrane, żeby to pospłacać. No i powiedziała, jeżeli się właściciel nie odezwie, to ona całkowicie likwiduje firmę, bo nie chce, bo ona tylko po prostu ma licencję i ona czeka na jakieś propozycje. Teraz jej znajomego poręczyłem, zobaczyłem, czy się dogadamy, bo polska firma chce tutaj w Niemczech filię otworzyć. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tak to wygląda. No i dlatego ja całą prawdę powiedziałem, że po prostu no nie ma przypadków. No są różne dziwne zbiegi okoliczności i wierzę, że ten Pan Bóg kieruje. Potem taka jest sprawa, że zadajecie mi pytania, żebym trochę więcej opowiedział takich szczegółów o pracy, o załadunkach, rozładunkach, o firmach, do których jeżdżę. Chcę teraz tylko powiedzieć, że jadę drogą numer 30 i jadę do miasteczka Ulm, do autostrady, no i potem już będę autostradą jechać kierunek Osnabrück, czyli będę jechać na Kassel, na siódemkę pojadę, siódemka 44, 40, 33, potem będzie kawałek przez Bielefeld, landówką przejazd, 33 do Osnabrück i koniec. No dzisiaj nie dojadę, także tylko to chciałem powiedzieć, żebyście mieli mniej więcej rozeznanie, gdzie teraz jestem, gdzie się znajduję. No, już pięknie zielono się zrobiło. I teraz jeżeli chodzi o załadunki, rozładunki. Jeździłem w trzech czy czterech spedycjach i teraz w tej spedycji, co jestem, to najlepiej mi się współpracuje. Także widzicie, no są różne spedycje i różnie praca wygląda. W trzech jeździłem na chłodni. Na chłodni jeździłem i to tylko w tej jednej na chłodni, co jeździłem, fajna była praca. Dobrze ułożona, że nie było żadnych problemów i wyrabiałem się ładnie z terminami, że źle nie było i dobrze płacili.
Przepraszam, ale to była praca sezonowa. To była praca tak na 2 miesiące przed świętami w grudniu, dlatego że był nawał i trzeba było z całej Europy ściągać owoce na święta i no wszystko, wszystkie produkty związane z jedzeniem były ściągane do Lübeck do portu i statkiem to płynęło na Petersburg i potem tam to szło na daleką Rosję. Ze względu na to, że jest embargo, no to jakąś taką wymyślili drogę, że okrężną drogą to wszystko szło z południa Europy do Lübeck, Petersburg, Sankt Petersburg, no i potem to tam dalej było rozwożone. Banderole były zmieniane, no to to już jest takie kombinowanie. Już wszyscy, co są wtajemniczeni, to wiedzą, o co to w tym interesie chodzi. Najważniejsze, że biznes się kręci, wszyscy są zadowoleni. To w tej firmie było elegancko, ale potem jeździłem w dwóch innych firmach na chłodni i no, mnie to tam było obojętnie, bo ja to mam płaconą pensję stałą, miesięczną, także ja tam się nie martwię, czy stoję, czy jadę, to stałe pieniądze dostaję. Tylko że moja szefowa była niezadowolona, bo tak, w Szwajcarii 5 dni stałem, we Francji 5 dni stałem i to tak bardzo często się zdarzało. I zamiast w miesiącu zrobić 12 tysięcy, to robiłem 8, 9 tysięcy kilometrów i to było wszystko. No i szefowa 4 miesiące mnie trzymała w tej jednej firmie i zrezygnowała, bo mówi, że tak to ona nie wyrobi, nie ma szans. No i przerzuciła mnie na plandekę. Na plandece mi powiedziała, że będzie ciężka praca, bo mówi, no trzeba będzie zapinać, rozpinać, mówi, będziesz musiał skakać po naczepie. A ja mówię, szefowa, cieszę się bardzo, bo ja mówię, na chłodni była fajna praca, ale ja mówię tak, nie mogłem się przyzwyczaić do hałasu agregatu, to była pierwsza rzecz. A druga sprawa, rozleniwiłem się. Normalnie się tak rozleniwiłem i zacząłem tak tyć, że miałem problem normalnie skarpetki założyć, a już nie mówiąc sznurowadła zawiązać. Sapałem jak nie wiadomo co. I ja mówię, na plandece to będzie mi to na zdrowie iść. I rzeczywiście, tak się cieszę z tej plandeki, bo skakam, schodzę, wchodzę co chwilę, jak dzisiaj na przykład, no to co chwilę mam drabinę postawioną i na dół, do góry, na dół, do góry, zapinać, układać tam to wszystko, te deski z boku. No, człowiek straci tych kalorii i cieszę się i Bogu dziękuję, że taka praca jest, bo to chociaż mi na zdrowie idzie. Także mam trochę urozmaicenie, jest ruch. Nie każdemu to pasuje, niektórzy to by w ogóle woleli z kabiny nie wychodzić. Ja to lubię taki ruch i cieszę się z tego.
No i w spedycji, której jeżdżę, to jest tak praca pięknie ułożona, że ja nigdzie nie stoję. Wszędzie, gdzie zajadę, od razu jestem rozładowywany, chyba że prawie jest rampa zajęta, no to czekam aż ten. Mają fajne układy, zauważyłem, i problemów nie ma. Moja spedycja ma też miejsce załadunku, rozładunku. 90% wożę papier po całej Europie. A resztę to potem o takie stal, granulat ziemniaczany, jakieś nawozy, nie nawozy, no różne, no co kto sobie życzy. I na budowę jakieś rzeczy woziłem, to potem jak się jedzie z powrotem i jakiś przerzut, no to potem są urozmaicenia, ale ogólnie 90% sam papier wożę i nigdzie nie stoję. Zajeżdżam, ładuję się, jadę dalej, dostaję SMS-a, czasami już z wyprzedzeniem. Są takie kursy, jak jadę na przykład do Berlina, za Berlin jest taka miejscowość Oranienburg, ona jest na górnym ringu, to już nawigacja sama automatycznie, jak tam zajadę, to mi pokazuje dwie możliwości. Albo pojadę do centrum Berlina załadować papier, albo pojadę do Jessen, jakieś 100 parę kilometrów na południe, do fabryki, gdzie produkują wodę mineralną i gazowaną. I tą wodę do Lidla się wiezie. Także dwie możliwości. No i tylko dzwonię, a oni mi mówią Berlin. Jak już mi mówią Berlin, to już wiem, gdzie trzeba jechać, już takie stałe miejsce jest. A czasami jadę do tego Jessen właśnie. No i tak praca jest ułożona. Jak zajadę na bazę, to zajeżdżam i od razu prosto pod rampę podjeżdżam. Prosto, tam rampów jest dość dużo i od raziutko pod rampę zajeżdżam. I czasami pod rampę zostawiam naczepę, odpinam i w następną zapinam i jadę dalej. Albo jeżeli się już mi kończy czas pracy czy tam jazdy, no to rozładowują mnie i zjeżdżam 500 metrów na bazę, żeby pauzę zrobić i to jest wszystko. A natomiast wszyscy obcokrajowcy, Polacy, no i z innych krajów, którzy stoją, to oni są ładowani na samym końcu. W pierwszej kolejności ładowani są wszyscy z tej spedycji, której pracujemy. Wszystkie ich auta. A potem dopiero inni obcokrajowcy. I dlatego dużo, dużo właśnie obcokrajowców, w tym Polacy, bardzo nerwowi są, no bo czasami pół dnia i więcej stoją, zanim pozwolą im pod rampę podjechać. No takie są przywileje, jak się jeździ u Niemca normalnie. Zauważyłem, że po prostu nigdzie się nie stoi. Obcokrajowiec będzie stać, będzie czekać, będzie się denerwować, a Ten, a Niemcy od raziutko są załatwiani. No i dlatego mnie to bardzo się tutaj podoba, jest pięknie ułożone, także jak jest taki fajny, spokojny miesiąc, to te 12 tysięcy kilometrów to spokojnie machnę bez żadnych ceregieli. To tak można powiedzieć bułka z masłem. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą pracę moją. Jeżeli chodzi o załatwienie pracy, no to w tym nie pomogę, naprawdę nie pomogę, choćbym chciał. Nawet nie jestem w stanie wam powiedzieć żadnych takich namiarów, bo ja nie znam innych firm i nie wiem. No ja po prostu, moja firma to jest taka, można powiedzieć, dana od Boga. No prezent od Pana Boga, bo szefostwo normalne są takie ludzie jak my w Polsce, no zwykłe Kowalskie, które mają dużą rodzinę, siedmioro dzieci, no i po prostu oni na tej licencji zarabiają. A że szefowa po prostu trafiła na jakiegoś właściciela, który jest nieodpowiedzialny, no to tak to wygląda. No miała trzy auta, dwa już zostały zlikwidowane, zostało to jedno. No i tylko teraz ona chce, żeby się zwróciły koszta. A jeżeli się zwrócą koszta, auto się nie będzie psuło, no to zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie koleżanka od mojej szefowej, co ma też firmę, taką już trochę większą firmę, no to ona powiedziała mojej szefowej, i do mnie osobiście dzwoniła i teraz jak żona była mnie odwiedzić, to nawet byłem ją odwiedzić i żeśmy osobiście rozmawiali i ona powiedziała tak, że nie należy do kategorii ludzi, którzy zabierają kierowców. Mówi, nie zrobię tego swojej koleżance, ale jeżeli, mówi, straci ona, znaczy się zlikwiduje firmę, to od raziutko na drugi dzień ona mnie bierze do siebie, żebym się nie martwił, że normalnie jak już będzie wiedziała, bo jest dwutygodniowy okres wypowiedzenia, jak ze spedycją, z której teraz jeżdżę i szefowa będzie kończyła na przykład firmę likwidować, to jest 2 tygodnie wypowiedzenie. To w tych 2 tygodniach tamta, jak będzie o tym wiedziała, to mówi, od raziutko bierze dla mnie nowego tira i praca będzie. No widzicie, potem to jest na tej zasadzie, że potem jeden drugim się interesuje, nie? I miała szefowa moja dwóch kierowców, no i tych dwóch się pozbyła. Jeden to dużo podskakiwał i mu podziękowała od razu, drugi trochę dłużej, też mu podziękowała i zostałem ja jeden. No, ja to jestem taki, że zawsze się cieszę, szczęśliwy jestem. Mam takie powiedzenie, nawet gdziekolwiek tu zajadę w Niemczech, Czy to jest rejon północny, czy południowy, to ja każdemu jednakowo mówię, bo są rejonizacja i są tu gwary. Na północy zamiast dzień dobry, na przykład Guten Tag, to mówią Moin, a ja zawsze gdziekolwiek jestem, to mówię, jak jest do południa, to mówię schöne Guten Morgen, po południu mówię schöne Guten Tag, a wieczorem mówię schöne Abend. To tak ładnie brzmi, bo to tak wygląda, jakby się, że życzę ładnego poranka, życzę, czy no, życzę ładnego dnia albo ładnego wieczoru. To od razu tak inaczej na człowieka patrzą i ten, bo też jest takie powiedzenie, że zamiast Guten Morgen to tak powie Morgen. To tak niekulturalnie, nieładnie to jest. To jest takie jakby takie, jak u nas w Polsce, zamiast powiedzieć ładnie dzień dobry, to mówi dobry, dobry. I to tak jest niekulturalnie, tak samo i tutaj to jest, że po prostu im człowiek uprzejmiejszy, tym jest lepszy. Trzymam się zasady, złotej zasady, która mówi, że to, co byście chcieli, aby wam czynili, to wy też najpierw czyńcie. No i staram się tak żyć. Na szczęście wrogów nie mam, nawet w spedycji, w której jeżdżę, to nawet zauważyłem, że już mnie te kierowcy polubili, bo też na mnie krzywo patrzyli, bo ja jestem na ten dalekie dystanse i po prostu no im to trochę nie pasowało, bo oni no nie jeżdżą, oni się buntują, nie chcą jeździć daleko. Każdy tylko dniówkę odbębnić i wieczorem do domciu wrócić. No a ja jestem ten dalekodystansowiec, że ja nie muszę być dziennie w domu. No i ten, ale fajnie się ułożyło. Czasami jak mam problem, to nawet mi pomogą. Czasami sami coś doradzą. No pięknie, pięknie się układa. I co mi się też podoba tutaj, że czasami są takie sytuacje, miałem ostatnio taką sytuację, przed świętami to było, że szef wziął kartę do tankowania. Chciał zatankować swoje auto, wziął kartę, mówi: zatankuję i ci kartę oddam. No i zapomniał mi oddać, a ja dostałem trasę na południe Niemiec jechać. No i dzwonię do szefa i ja mu mówię, żeby mi dał kartę, bo chcę auto zatankować, bo mówię, mam tak lekko poniżej połowy zbiorników. A on mi mówi, że jest prawie pod Berlinem i mówi, kartę ma przy sobie i bardzo mnie przeprasza. A ja mówię, no dobra, no trudno, jadę, zobaczymy. I mówi, ile masz pieniędzy? Ja mówię, no coś lekko ponad 100 euro. On mówi, no to jak coś, to dotankujesz i może jako dojedziesz. No i tak, a że jechałem autostradą numer 7, ta autostrada jest bardzo tam w rejonie Kassel górzysta, no to auto mi spaliło bardzo dużo. Jechałem z pełnym obciążeniem, ciężko było.
Auto mi spaliło dużo i gdy zajechałem na południe, to zdążyłem się rozładować w dwóch miejscach i zajechałem na załadunek i jadąc na załadunek już musiałem zatankować. Za 170 euro zatankowałem paliwo i AdBlue, połowę zbiornika AdBlue zatankowałem i koniec. No i teraz ja patrzę, że nie dojadę, nie ma szans. Do bazy mam 650 kilometrów i dzwonię do szefa i mu mówię, jaka jest sprawa. I on mi mówi, to żebym ja jechał siódemką tyle, ile dam radę jechać, a on będzie jechać w moją stronę, no bo innej możliwości nie było. Pieniędzy na koncie też prawie nie mieli firmowym, żeby jakoś to załatwić. No i teraz szef z kartą miał jechać w moją stronę i mi powiedział, że jak ruszę, to mam go poinformować. I na załadunku przyjechał kierowca od tej drugiej szefowy. No i ten, jak ja go zobaczyłem, to ja mówię, że czy by mi dał numer telefonu do swojej szefowy. No dobra, dał mi numer telefonu, ja do niej dzwonię i się ją pytam. Ja mówię, że jest taka i taka sprawa, paliwa nie mam i czy ten jej kierowca mógłby mi auto zatankować na swoją kartę, a ona z moją szefową się dogadała. Mówi, dobra, nie ma sprawy. No i teraz dzwonię do mojej szefowej i ja mówię, że taka mi myśl przyszła, żeby się nie gniewała i czy dobra myśl. A ona mówi, bardzo dobrze, mówi, to ja zadzwonię do tamtej. No i jeszcze osobiście zadzwoniła, porozmawiali i dzwoni do mnie, mówi, dobra, nie ma sprawy, tankuj, ile potrzebujesz. I podziękowań było co niemiara. W Polsce, gdy jeździłem we firmie i była jakaś sytuacja, gdzie też po prostu z mojej strony, no, pewnego rodzaju też taka była jakby jakaś propozycja. Nie pamiętam, co to było, to pamiętam, że dostałem takie, no, nie wiem, jak to powiedzieć, bo przeklinać nie umiem, ale no tak zostałem, miałem naubliżane przez spedytora, że aż mi się słabo zrobiło. Powiedział, ty masz robić, ale to nie powiedział, że robić, tylko powiedział, ty masz je, ty jesteś od tego, a ja jestem od rządzenia i nie miałem nic do powiedzenia. No, chciałem